Cześć! Chciałabym porozmawiać dzisiaj o czymś niezwykle ważnym w posiadaniu koni, o zdrowiu i komforcie, czyli jak ważna jest fizjoterapia w posiadaniu koni. Moim dzisiejszym gościem jest Maja Michalak, specjalistka fizjoterapii koni. Dzień dobry, Maju.
Dzień dobry i dziękuję bardzo za zaproszenie i że możemy o tym temacie teraz porozmawiać razem.
Zacznijmy od podstaw. Dlaczego fizjoterapia koni jest tak bardzo ważna w ich codziennym funkcjonowaniu?
To jest to bardzo obszerne pytanie, ale tak, żeby nie wchodzić jakoś bardzo w szczegóły, tylko odpowiedzieć ogólnikowo, no to pomaga ona ogólnie wspierać konie na co dzień, żeby było im lepiej w treningu, żeby zapobiegać kontuzjom, które mogą się pojawiać podczas czy ogólnie treningów, czy na padoku, bo jak wiadomo różne się sytuacje mogą wydarzyć i konie są bardzo zdolne. I pozwala na wspieranie koni, które mają już różne schorzenia, albo pomaga emerytom dalej funkcjonować po to, żeby po prostu dalej mogły nabudowywać mięśnie i nie zamykać ich w boksie, bo będzie to jednak dla nich lepsze. No i generalnie są konie, które mają różne problemy, czy to wady postawy, czy właśnie jakieś schorzenia, niekoniecznie nawet związane z układem ruchu, ale również z układem oddechowym, czy z układem pokarmowym, żeby były w stanie dalej funkcjonować.
Dlaczego warto regularnie korzystać z usług fizjoterapeutycznych?
To przede wszystkim dlatego, o czym już sobie wspomnieliśmy, czyli właśnie, żeby wspierać takiego konia. Przede wszystkim regularne korzystanie z fizjoterapii wpływa na ogólną poprawę jakości ruchu konia. Do tego zapobiega ewentualnym kontuzjom, które właśnie mogą się pojawić, to o czym już przed chwilą wspominałam. Natomiast, żeby tak ogólnie to podkreślić, chodzi o to, że cała fizjoterapia jest to bardzo też obszerne pojęcie, czyli masowanie, używanie zabiegów fizykoterapeutycznych wpływa bardzo dobrze na utrzymanie w zdrowiu mięśni, wpływa bardzo dobrze na ścięgna, na więzadła, na to, aby koń nie tylko ruszał się lepiej, ale czuł się lepiej we własnym ciele, rozumiał swoje ciało, wiedział gdzie, dlaczego, którą nogę ma postawić, jak zaangażować zad, jak zacząć pracować plecami. Normalnie tego koń nie wie, no i tak samo jeżeli chodzi o pracę na kole, którą no my stosujemy tak naprawdę na co dzień, nie jest to dla konia takie naturalne, bo jednak jak sobie żyje sam na wolności, no to idzie albo po prostych, albo się zatrzyma, skręci, dopiero gdzieś pójdzie dalej. Więc ważna jest tutaj współpraca właśnie z właścicielem, z trenerem, żeby tego konia no, ruszyć i żeby te kontuzje się nie powtarzały za często. Dlatego nawet jeżeli koń nie miał nigdy naderwanych ścięgien, nie miał nigdy e, naderwanych czy, czy mięśni, czy nie miał stanu zapalnego, to i tak dobrze jest go masować i używać chociażby lasera, używać magnetoterapii, e, w tym derek ochraniaczy, żeby te ścięgna jeszcze uelastyczniać, dotleniać i lepiej się mógł po prostu poruszać.
Jakie są najczęstsze problemy, z którymi dzwonią do Ciebie właściciele czterokopytnych?
Ciężko określić chyba, jakie są najczęstsze. Można to bardziej podzielić na kategorie. E, tak naprawdę są dwie. Jeden to są konie, jedna kategoria to są konie, które chodzą normalnie pod siodłem, nieważne czy rekreacyjnie, czy na zawody. E, druga grupa to są konie, które albo są, które są wdrażane do pracy, albo są to emeryci, którzy mieli jakieś schorzenia i chcą je jeszcze wspomóc, żeby mogły trochę e, pochodzić pod siodłem i popracować, albo młode konie, które dopiero co są wdrażane do pracy. I to są chyba takie dwie najczęstsze grupy. Trzecia to są konie w bardzo różnym wieku, które właśnie przebyły jakieś kontuzje. I jest tutaj potrzebna po prostu nie tyle moja praca, co praca lasera, właśnie sprzętu do magnetoterapii, ultradźwięków, żeby mogły w ogóle ponownie wrócić do jakiejkolwiek, jakiejkolwiek, jakiejkolwiek pracy pod siodłem lub z ziemi. No i są to też źrebaki, o których bardzo mało się mówi, ale jest to bardzo ważna grupa, do której powinniśmy przyjeżdżać często i jednak takiego źrebaka około dwa trzy tygodnie po urodzeniu zawsze sprawdzać, ponieważ do szóstego miesiąca życia mniej więcej jesteśmy w stanie wyprowadzić praktycznie każdą krzywiznę. I tutaj też się pojawia tych ludzi coraz więcej i coraz częściej takich źrebaków mam pod opieką, co mnie bardzo cieszy.
Czy są jakieś specjalne objawy, na które powinniśmy zwracać uwagę i wtedy zatroszczyć się o konie bardziej, przykładowo dzwoniąc do Ciebie częściej?
Jest generalnie bardzo duży szereg różnych objawów, na które powinniśmy zwrócić uwagę. No, są takie główne, o których myślę, że większość z nas wie, czyli takie jak szczurzenie się i wkurzanie przy dotykaniu danego miejsca, tak, bo mógł tam być koń ugryziony, kopnięty, może tam jest właśnie jakiś stan zapalny, bo się coś naciągnęło. Są rzeczy takie jak wkurzanie się typowo przy siodłaniu, tak, przy podpinaniu popręgu, kopanie, no to takie naprawdę bardzo, bardzo podstawowe. E, Są też takie mniej oczywiste, na przykład to flem, czyli takie wywijanie wargi do góry. Jest to oznaką e, u ogierów albo koni, które zaciekawiły się jakimś zapachem, to jest jedno, bo chcą go zapamiętać, więc e, dają tą wargę do góry, żeby ten zapach sobie po prostu zatrzymać i wtedy ich kora mózgowa go przetwarza i zapamiętuje. Natomiast jest to też objaw bardzo często bólu, o czym mało się mówi. E, najczęściej można zaobserwować u koni wrzodowych oraz u koni, których coś boli. Na przykład zdarzyło mi się być niestety raz przy koniu, który złamał sobie akurat kość udową e, i wywijał stał, lało się z niego strasznie, jeżeli chodzi o pot, po prostu była kałuża pod nim i non-stop wywijał tą wargę i przy tym też można było zobaczyć, że ma już takie sine, wręcz fioletowe dziąsła z, z bólu, więc to, no tutaj to było oczywiste, natomiast czasami jak koń sobie po prostu wywija tą wargę, to można uznać, że albo właśnie ma wrzody, albo po prostu jest tak zestresowany, że go coś boli, tak, bo jest tak ponapinany w ciele. Kolejnym mniej oczywistym Objawem jest ogólny zły nastrój. Jest to często u klaczy na przykład, które mają albo bolesne ruje, albo jest coś nie tak z ich układem rozrodczym i pojawia się to tylko raz na parę miesięcy albo co miesiąc, w zależności kiedy ta ruja występuje. I jest to takie przypisywane, że a dobra, ona po prostu maruje, ona teraz jest wkurzona na świat, tylko może ją coś jednak boli, może ma napuchnięty jeden jajnik i potrzebna jest operacja, albo jakieś hormony i to, że czasem się gdzieś zeszczurzy, że będzie ją denerwowało coś, co normalnie by jej nigdy nie zdenerwowało, bo zdarzają się takie przypadki, gdzie dosłownie ptaszek przeleci i ten koń już się zdenerwuje. Objawem, który na przykład u psów jest oznaką szczęścia, to u koni machanie ogonem jest oznaką najczęściej właśnie jakiegoś poddenerwowania, irytacji, wkurzenia się, podobnie jak u kotów. Jeden z takich przykładów związanych właśnie z machaniem ogona jest to, kiedy koń skacze i po oddaniu skoku, albo nawet już w trakcie zaczyna machać ogonem intensywnie, albo jeszcze do tego bryka. To niekoniecznie oznacza, że koń lubi skakać i się tak bardzo cieszy, tylko przeważnie jest to objaw próby upuszczenia napięć z krzyża, właśnie gdzieś z okolic kręgosłupa, coś go jednak boli, denerwuje, coś mu przeszkadza. E, więc to jest też takim objawem, który nie jest zbytnio zauważalny. To teraz jestem u Merki, jak widać, która jest Arabem. E, Znamy w ogóle z dziewczynami, z właścicielkami, znamy się już chyba trzy lata, jakoś nam leci. Ją wtedy też poznałam. Jak zaczęłam do niej przyjeżdżać, to y, głównym problemem było właśnie wywijanie y, wargi do góry. E, Druga rzecz to y, bardzo częste machanie głową, takie trzepanie. E, Tylko to nie był head shaking, to było głównie w sytuacjach dla niej stresowych albo w momentach, kiedy pojawiał się jakiś ból, napięcie i przekrzywianie ogona. I teraz tak, o ile warga y, okazała się, że jest pochodną od wrzodów, y, już tych wrzodów nie ma, jest zaleczona, y, o tyle głowa jest y, już i tak jest zdecydowanie mniej. Natomiast y, jest po jej przejściach, y, które były dosyć ciężkie u poprzednich właścicieli. Y, I, I tak już jest znacznie lepiej po tym, jak większość napięć podpuszczała, odkąd ja przyjeżdżam, przyjeżdżała też inna fizjo, weterynarz ją sprawdzała bardzo dokładnie. I, i tak pojawia się to tylko w sytuacjach takich naprawdę, naprawdę stresowych albo, albo właśnie jak coś się dzieje dookoła. O tyle przekrzywianie ogona też jest oznaką, może być oznaką różnych napięć, tego co się dzieje w ciele, czy przy zadzie, czy tak naprawdę kręgosłupie, bo nie można zapomnieć, że kręgosłup nie kończy się na zadzie, tylko idzie jednak do końca ogona, no prawie do końca. O tyle u Arabów jest to normą. Jeżeli nie jest to takie bardzo, bardzo mocne przekrzywienie, pokażę.
Dawaj, pokaż nam zadek. Araby generalnie, szczególnie jak się podniecą albo idą szybciej, ten ogon podnoszą jak taką flagę. I to jest jak najbardziej w porządku. Jeżeli mamy jakieś bardzo delikatne przekrzywienie, takie, że ten koń jest troszkę na tą, trochę na tą, to jest okej. Natomiast niektóre konie noszą w ogóle ogon na bok i to już raczej będzie sugerowało to, że ten ogon próbuje i pomaga ustabilizować konia gdzieś w kręgosłupie, czyli problem jeszcze gdzieś jest, tak? Jeżeli ten ogon idzie u innych ras właśnie bardzo do góry i gdzieś na bok, no to to już jest e, czymś e, nienormalnym i powinniśmy się temu przyjrzeć. O tyle u niej no jest to kwestia po prostu rasowa, szczególnie, że to nie było aż tak e, mocne.
Y, I jaki był taki najciekawszy przypadek?
E, jednym z najciekawszych e, przypadków to e, był wałach, który mm, miał napięcia duże w pośladkach i ogólnie w zadzie. I właścicielka się skarżyła, że przy czyszczeniu właśnie się ugina, nie lubi, albo drżą mu mięśnie, ucieka trochę z tego. No i żeby go rozmasować, żeby odpuściło coś, zanim wezwie weterynarza, bo nie do końca była pewna, czy faktycznie ma go zaraz prześwietlać, tym bardziej, że ogólnie prześwietlanie całego zadu, czyli miednicy, jest praktycznie <laughs> niemożliwe u koni ze względów na ich rozmiary, więc najpierw miałyśmy sobie rozmasować. Jeżeli się poprawi, super, to jest mięśniowo-powięziowe, jak nie, no to wtedy wzywa weterynarza. No ja przyjechałam i e, trwało to już jakiś czas. Natomiast jak zaczęłam masować ten zad, e, to zaczął mi bardzo szybko i łatwo odpuszczać e, i czułam, że to nie jest tam problem, to nie siedzi tam, to jest pochodną czegoś, bo dosłownie spędziłam tam może pięć do dziesięciu minut i już nie było co masować, bo był mięciutki. Więc zaczęłam iść na plecy. Plecy były bardzo pospinane, ale też to nie było to. Zaczęły dosyć ładnie odpuszczać, co prawda zeszło mi się tam dłużej, ale jednak. I dotarłam do łopatki. Co ciekawe, koniowi zdarzało się czasem kuleć na lewą kończynę miedniczną, więc tam generalnie spodziewałyśmy się jakiegoś problemu. Natomiast idąc coraz bliżej właśnie kłębu, coraz bardziej do łopatki i to prawej, okazywało się, że koń strasznie drży, próbuje mnie ugryźć i nie akceptuje tam dotyku, więc właścicielka musiała go trochę przytrzymać. Ja zaczęłam tam wchodzić, masować. I zaczęła ta łopatka powoli odpuszczać, natomiast było to na tyle mocne, że wiedziałam, że nie zamkniemy się w jednej sesji. I faktycznie po tym, jak ta łopatka trochę odpuściła, dałyśmy już spokój. Koń sobie poszedł na padok, żeby się rozruszać po masażu. I dostałam informację na następny dzień, że koń już nie kuleje i że chodzi bardzo ładnie i że w ogóle odpuścił, zaczął ziewać, zaczął się rozluźniać. Dwa dni albo trzy dni po masażu zaczął kuleć, ale na prawy przód. Więc zaczęłam drążyć temat. Dlaczego? Co się tam takiego wydarzyło? Czy może coś robił? I dopiero po tych moich wszystkich pytaniach właścicielka olśniło, że kiedyś miał naciągnięty, prawie naderwany mięsień e, trójgłowy ramienia.
I okazało się, że jest tam wzrost, po prostu jest blizna na tym mięśniu, która tego konia trzyma. Tak długo nie pokazywał, parę lat, bo to było chyba trzy lata wcześniej, parę lat w ogóle nie pokazywał żadnego bólu, żadnej kulawizny, żadnej nierówności, tylko cały czas coraz bardziej, powolutku przeciążał się na tył i uciekał na zad. Co nie było zauważone ani przez właścicielka, ani przez trenera, ani przez weterynarza, bo nie było jak, bo koń tego nie pokazywał. I po tych prawie trzech latach było, było tych napięć już tyle skumulowane, że w końcu nie był w stanie i zaczął pokazywać, że boli go zadnia noga. Dlatego, bo po przekątnej po prostu sobie odciążał przód. I okazało się, że jak zaczęłyśmy sobie tam rozmasowywać, jeszcze do tego można by było dodać sobie właśnie jakiś zabieg fizykalny, żeby tą bliznę rozbić, uelastycznić, to odpuściła ta noga i koń nie jest kulawy i nie była potrzebna wizyta weterynarza, nie było potrzeb-, potrzebne prześwietlanie i robienie rezonansu i szukanie nie wiadomo gdzie. Po prostu to była, to było stare napięcie, stara blizna, no i tyle, która wyszła dopiero po trzech latach. Więc to był taki ciekawy przypadek, gdzie no, nikt się tak naprawdę nie spodziewał, co, co wyjdzie i, i z czego to wynika, bo obstawiałyśmy cały czas coś z tyłu.
A jaki był twój najtrudniejszy przypadek?
E, taki trudny, też dość ciekawy, natomiast trudny przypadek był taki, y, że przy pierwszej wizycie tak naprawdę zrobiłam konia tylko pół, ponieważ leciały we mnie kopy po prostu. Jakby koń ewidentnie chciał we mnie wycelować i było to bólowe. Właścicielka też mi powiedziała o tym wcześniej, że może być taka sytuacja i że ona sama ją czyści bardzo ostrożnie i uważając na siebie. E, natomiast wymasowałam tą połowę, czyli właśnie szyję, łopatki, trochę plecy do zadu, tak średnio się można było dotykać. E, Otejpowałam konia na to, żeby ten zad zaktywizować i robiłam to śmiesznie, bo z takiego dużego podestu, żeby jak chciała kopnąć, to nie trafiła we mnie, tylko w powietrze, które było, a ja ją naklejałam dosłownie na takiej zasadzie. E, Więc ciekawe doświadczenie. I chciałyśmy sobie też wyeliminować właśnie jakieś problemy przy tym oklejaniu, problemy z stawem krzyżowo-biodrowym i ogólnie czy coś jest w miednicy.
Mhm.
Okazało się, że nie, że chodzi lepiej, więc obstawiałyśmy najprawdopodobniej napięcia. Klacz też nie dawała się zbytnio zbadać weterynarzowi, więc tak naprawdę oprócz fizjoterapii i prac domowych dla właściciela nie za bardzo zostawało cokolwiek innego. E, Za drugim razem, jak wróciłam, e, akurat wtedy byłam ze swoim partnerem, który mi pomagał, no klacz jak nas zobaczyła na padoku, to się na niego rzuciła z zębami e, i potem mi się nie dała dotknąć, więc druga wizyta zakończyła się na tym, że tylko założyliśmy derkę Bemer, e, którą dysponuję, e, i pod nią zaczęła się bardzo uspokajać i widać było, że sprawia jej to pewną przyjemność.
E, więc nasza wizyta zakończyła się tylko i wyłącznie na tym. E, dodatkowo dałam właścicielce bardzo proste ćwiczenie. Po prostu głaskać, masować delikatnie całego konia, ale na zasadzie takiej, że ona nic od niego nie chce, że podchodzi do konia i takie, a nic, dobry koń, super, głaszczemy po szyi, po całej łopatce, tak, po grzbiecie, wszystkim. Dochodzimy sobie do zadu, żeby ten koń wiedział, że dotyk nie jest niczym strasznym i żeby też nie musiał sobie czegoś z tym kojarzyć. Że ten człowiek nie podchodzi do tego konia od razu, bo coś od niego wymaga, tylko podchodzi, bo chce ją przegłaskać. E, I na tyle super zrobiło tę robotę, że jak przyjechałam chyba za niecały miesiąc, to klacz już mi się dawała dotykać. Dalej potrafiła kopnąć, dalej nie do końca była przewidywalna, ale byłam w stanie w ogóle cokolwiek przy tym zadzie zrobić. E, byłam tak kilka razy, były coraz lepsze efekty, ona odpuszczała, zaczynała lepiej pracować na lonży, e, więc był sukces. Jakby wiedziałyśmy, z czym musimy pracować. Głównie to była i tak naprawdę głowa. E, I też jest to taka kobyła, która jest bardzo wrażliwa na wszystkie okoliczności, e, więc cokolwiek, co się działo dookoła głośniejszego, coś, czego nie znała, od razu spowodowało, że ona się napinała. Ale napinała się tak, że trzymała wszystko w sobie, wszystkie napięcia, wszystkie emocje i była jak skała. I znowu musiałyśmy zaczynać trochę pracę od nowa. E, I na koniec doszłyśmy do momentu, gdzie e, już skończyłam ją prawie masować, założyłam jej derkę B M E. Była przywiązana dwa uwiązy i kończyłam ją masując szyję. I widać było, że przysypia, ale przysypia do takiego stopnia, że w pewnym momencie przysnęła, zawiesiła się na tych uwiązach i zaczęły jej się składać pod nią nogi do tego stopnia, że zerwała te linki, na których uwiązy są przyczepione, bo się po prostu położyła, zasnęła. I w ogóle przy tych masażach pierwszy raz w życiu właścicielka widziała, jak ten koń ziewa, i pierwszy raz w życiu widziała, że ona aż tak przysypia, że tak potrzebuje tego relaksu. I nie tyle ten masaż był fizycznie dla niej świetnym sposobem na poradzenie sobie z napięciami, ale też psychicznie, bo ona była w stanie po prostu odpuścić. I wiem, że do tej pory pracują i jest to zdecydowanie inny koń, zmienił się o sto osiemdziesiąt stopni. Więc no takie efekty też są super, aczkolwiek początki były bardzo trudne i no po prostu niebezpieczne.
Czy mogłabyś opowiedzieć o swoim typowym dniu pracy? Jak przebiega typowa sesja przy koniach?
Okej. E, okej. To generalnie, no wiadomo, zależy ile będzie koni, tak jak to się wszystko ułoży czasowo e, i kilometrowo. Natomiast e, no przeważnie, no to wiadomo, wstaję się rano, układam sobie <laughs> dzień w pracy. Poczekaj, cofnę się.
E, układam sobie najpierw dzień, tak, jak już wszystko wiadomo, no to jadę i e, zależy stajnie, mam mniej więcej albo dwadzieścia minut od domu, albo nawet prawie trzy godziny, więc zależy jak daleko jadę. Jak już jestem e, na miejscu, no to za, jeżeli to jest pierwsza wizyta, no to zaczynamy sobie albo od oglądania e, konia w ruchu, e, najczęściej na lonży, jak koń nie umie chodzić albo jest jakiś problem po prostych. No jeżeli nie mamy takiej możliwości, bo koń jest w trakcie jakiejś kontuzji, no to wtedy po prostu to pomijamy, przechodzimy sobie do wywiadu z właścicielem. E, no i zbieram wszystkie informacje, tak, typu e, przebyte kontuzje, jakie są problemy zauważone przez właściciela, co się dzieje takiego w ruchu. E, jeżeli nie, nie ma problemów w ruchu, no to z ziemi jakieś zauważone rzeczy. E, ważną też informacją dla mnie jest to, e, co robi kowal, jaki, e, jaki przyjeżdża weterynarz, mm, czy był wcześniej fizjoterapeuta, e, od kiedy koń jest z właścicielem, ponieważ to też jest dla mnie bardzo cenna informacja, czy dane problemy są z teraz, czy jednak są po jakimś poprzednim właścicielu, bądź koń na przykład stał parę lat w stodole, co też się często zdarza. No i potem tak naprawdę przechodzimy sobie do terapii manualnej, najpierw do obmacania, zobaczenia, w jakim stanie jest koń. I przechodzimy sobie do terapii manualnej. E, najpierw do obmacania, później właśnie sobie patrzymy na to, e, gdzie są dane napięcia, na czym się skupiamy. Rozmawiam też z właścicielem, jaki mam plan na, na konia, co bym zrobiła i rozmawiamy w ogóle... <laughs> Co?
Cięcie, żebym miała.
E, I rozmawiamy też o tym, co by właściciel chciał uzyskać, co by chciał osiągnąć, czy to jest bardziej właśnie coś w ruchu, czy obklejamy tego konia, czy się potem sprawdzamy. Czasami sprawdzamy się też pod siodłem, jeżeli problem występuje na przykład tylko pod siodłem, a na lonży nigdy się nie powtarza. No jeżeli to jest pierwsza wizyta, no to przeważnie trwa około półtorej godziny. Jak kolejna, no to około godziny. Czasami się to wydłuża do do dwóch, no ale to wszystko zależy od tego, jak koń współpracuje. Na przykład w tym wypadku nie ma za bardzo tej współpracy. <laughs> Przykro mi. No i ja osobiście staram się nie przekraczać na przykład pięciu koni na dzień, ale jak mnie czasem ktoś ugada albo no różnie bywa, mam miękkie serduszko, to się zdarza, że wychodzi ich po sześć, siedem, rzadko kiedy po osiem, ale wtedy to już jestem ledwo żywa. I też taki czas godzinowy w tej pracy jest bardzo ciężki do określenia, bo bardzo dużo zajmują dojazdy. Więc czasami jest tak, że wychodzę z domu o siódmej i wracam na przykład o siedemnastej, czy tam ósma, osiemnasta, a czasami jest tak, że wychodzę o siódmej, a wracam o dwudziestej trzeciej. I tak się w sumie zdarza dosyć często.
Generalnie jest to też ciężka fizycznie praca. Może nie wygląda, ale nie jest to tylko mizianie konika. Jednak y, robota takiego jednego konia to jest trochę jak taka półgodzina siłownia dla rąk, więc y, przez pierwsze dwa lata nie ma szans, żeby nie bolały ręce. <laughs> Jakby zawsze pojawiają się jakieś gdzieś po prostu problemy, napięcia i w ogóle, więc no, staramy się my jako zoofizjoterapeuci też chodzić do swoich fizjoterapeutów i to tak nawet raczej nie rzadziej niż raz w miesiącu, bo potem nie jesteśmy w stanie po prostu wykonywać swojej pracy, a nie chcemy też tego robić na pół gwizdka.
E, Właśnie a propos dbania takiego o siebie, chciałam tutaj się też zapytać i poinformować może jednocześnie e, klientów, no, że też potrzebujesz takiej przerwy pewnie między klientami, e, między końmi.
Mhm. Tak, to, to, to prawda. Potrzebuję takiej przerwy. Też jest mi naprawdę niezmiernie miło, jak mam takich stałych, ale nowych też klientów, którzy gdzieś tam czasami mnie poczęstują właśnie jakąś herbatą, czy ciastem, czy cokolwiek. Nawet parę razy mi się zdarzyło, że byłam w miejscach tak jak u dziewczyn, które na przykład przygotowały mi obiad. Natomiast generalnie ta praca jest w takim ciągłym biegu i bardzo rzadko kiedy mam faktycznie możliwość się gdzieś zatrzymać, coś zjeść. Trudne jest też tak naprawdę zrobienie czegoś przed pracą, nawet dzień wcześniej, bo jak się wraca dwudziesta pierwsza codziennie, a wychodzi rano, to tak naprawdę nie mam za bardzo czasu w ogóle, żeby zrobić ten obiad i zabrać. Plus też nie wszystko jest dobre po prostu na zimno w samochodzie, nie ma gdzie tego odgrzać najczęściej, e, więc jest to dość takie uciążliwe. E, no i też kolejną sprawą, o której się w sumie nie myśli, szczególnie jak ktoś pracuje po prostu w biurze, to jest łazienka i możliwość po prostu umycia rąk albo skorzystania z toalety, ponieważ jest dużo stajni takich domowych, gdzie tej łazienki nie ma, nawet zwykłego tojtoja. I tak mówiąc nie ma, mam na myśli naprawdę nic nie ma. E, więc jak jestem u kogoś, gdzie jest ta łazienka w domu, no to niektórzy mnie wpuszczają, ale są miejsca, gdzie to jest po prostu niemożliwe. I to też jest logistycznie ciężkie, żeby to wszystko zgrać i po prostu ustawić sobie tą stację benzynową po trasie, żeby dodać te parę minut. I też dla mnie jest bardzo ważne, żeby moi klienci rozumieli, że pewne opóźnienia po prostu wynikają z tego, że jestem człowiekiem i muszę właśnie zjeść, muszę się czegoś napić, muszę skorzystać z tej łazienki i gdzieś po prostu podjechać, co jest no jakby naturalne dla nas wszystkich. I, i tak to generalnie e, no, wygląda. Więc tak, no, to no nie jest to jakaś prosta praca, natomiast ja to uwielbiam i, i zawsze się cieszę, jak do kogoś przyjeżdżam.
Bycie człowiekiem.
Moim ostatnim i takim szczerym, najważniejszym pytaniem na dzisiaj jest, jaką chciałabyś przekazać taką najważniejszą informację do właścicieli koni?
To chyba tak najbardziej to to, żebyście się wsłuchiwali w swoje zwierzaki. Tym razem akurat mówimy o koniach, ale generalnie żebyście patrzyli, nie bali się zastanawiać, co ten koń chce nam powiedzieć, bo one naprawdę mówią nam ogrom, jakby przekazują nam ogrom informacji. I to, że ja sobie stoję i masuję tego konia, to ja przez godzinę odbieram od niego mnóstwo wiadomości. I żebyście się nie bali też kwestionować tego, że ktoś wam powie, nie, to jest bez znaczenia, olej ten temat, tylko szli tak, jak wyczujecie. Jakby nie bójcie się zadawać pytań i też my jako specjaliści, myślę, że mogę powiedzieć jakby za całe grono fizjoterapeutów, czy weterynarzy, czy kowali, jakby nie gryziemy, nie krzyczymy i okej, jakby jesteśmy zarobieni i bardzo często jesteśmy po prostu przemęczeni, ale jeżeli chcecie zadać pytanie, to zadawajcie. I nie trzeba się z każdym dogadywać i z każdym ze wszystkim zgadzać, bo to jest mega ważne i, <laughs> i myślę, że po prostu musimy się ich uczyć, słuchać, chcieć, rozumieć i, i tyle. I wtedy będzie po prostu wszystkim lepiej.
Słuchajcie swoich koni. Bardzo dziękuję Mai. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba, że jednak coś Wam przekazaliśmy dzisiaj.
Też dziękuję.
I dawajcie znać, czy Wam się podobał i czy chcecie więcej i czy chcecie więcej specjalistów w takich wywiadach.
Więc
My się żegnamy, idziemy masować Daisy. Trzymajcie się ciepło. Hej!
cześć.